Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Szpakowie. Wróciliśmy tu. Widzowie, niestety tylko chwilę mnie tu nie było i już tu takie rzeczy się podziały. Płotu nie ma. Traktorów nie ma, ale traktorów dlatego nie ma, że po prostu, no nie będę wam mówił bawełnę, przyznam się. Pamiętacie tą pożyczkę, co ją brałem? No to nie spłaciłem jej, komornik przyszedł i zabrał wszystkie maszyny. No, oprócz dwóch, bo 30 jest dziadka. Na dziadka jest zapisana, to dziadek sobie ją tam zabrał do tego swojego, powiedział, że mi ją przetrzyma. I jeszcze została 10 czternastka, którą koledze oddałem. Widzowie, tak. Ja może już tu wsiądę od razu. Dobra, widzowie. Podjadę wam pod dom sąsiada, a raczej jego brak. Zaraz wam powiem dlaczego. No i tak. Sprawa jest następująca. Komornik mnie dopadł. No i tutaj był dom sąsiada. Ale do tego zaraz dojdziemy. Mnie komornik dopadł. Musiałem posprzedać maszyny. Gospodarstwo mi obrabowali, jak widzieliście. Czekajcie, wejdę sobie. To i tak jest sąsiada, nie moje. I widzowie, tak. Wyjechałem do Niemiec, zarobiłem trochę pieniędzy. No i niestety przykra sytuacja się zdarzyła. Bo dziadek umarł. Już pogrzeb był. Nie nagrywałem tego, bo to tak trochę nieładnie nagrywać czyjś pogrzeb. No, a sąsiad nie wiem gdzie jest. Po tym, w sumie po tym pogrzebie wsiadł w swój nowy samochód, którego nawet nie zdążyliśmy pokazać, i pojechał gdzieś. Nie wiem gdzie on jest. No to od niego tylko wziąłem, bo do niego zadzwoniłem. Napisałem, to mi odpisał, ale teraz potem znowu napisałem, gdzie on jest, ale nie odpisał już. No i tak, jeśli chodzi o jego dom, no nie wiem co tu się stało nawet. Ja tu dopiero wczoraj przyjechałem, z Niemiec wróciłem. Tam jeszcze, no tą lawetą wróciłem, bo nie miałem czym. No i tak. I widzę coś takiego, że tu jakiś gościu ora sobie. Znaczy ora, kurde, sadzi, no nie? Ale jak szybko mu to wykiełkowało.
I widzowie, takie rzeczy się tu dzieją. No ogólnie ledwo przyjechałem i już wyjeżdżam. Bo widzowie, stwierdziłem, że zbuduję machinę czasu i się cofnę w czasie. Do tego momentu, gdzie miałem brać pożyczkę i tej pożyczki nie wezmę. Widzowie. To wtedy to będzie właśnie, też nie wiem, co tu się stało. Bo to tak jakby, wiecie, jakby się czas cofnął trochę. No nie wiem właśnie, co tu się stało, wiecie? A może to tylko sen był? Kurde, to wszystko wygląda tak... No tak jak na początku, no. Dosłownie tak samo to wszystko wygląda. Może te wszystkie przebudowy i to wszystko to był sen. Nie wiem, wiecie? To coś dziwnego się tu stało. No, ale dobra. Wracając do mojego planu. Jedziemy. Widzowie. Jak nie wiem, jaki to kraj jest. Ja po prostu wbiłem w nawigację adres i jadę. No i widzowie tak. Jakoś ruchu tu nie ma ostatnio. I jedziemy do jakiegoś kraju, nie wiem, prawdopodobnie to jest Ameryka czy inne gówno. Albo Rosja, nie wiem. A i widzowie, tam widziałem. Widzowie, gościu taki wystawia Mustanga. Chciałem sobie go kupić, bo po prostu fajny był. A dzwonię do gościa, a gościu mówi, że to nie jest taki zwykły Mustang. A ja się pytam, no to jaki? A on mi mówi, że to wehikuł czasu jest. Tylko nie działa. Ale jest. I to wiecie, widzowie, ja od razu sobie ten plan ułożyłem w głowie i jedziemy tam. Dosłownie dzisiaj rano wstawił gościu to ogłoszenie. Czekajcie, bieg zmienię, bo go piłuję. No i widzowie, będziemy się cofać w czasie. Dzisiaj tam jedziemy. W następnym odcinku widzowie. Czekajcie, tak to. W następnym odcinku, znaczy w tym odcinku jeszcze zobaczycie tego Mustanga, pewnie. W następnym odcinku będziemy wracać.
Oczywiście ja tu wam to trochę potnę, bo tutaj dojadę do końca drogi, znaczy drogi, no do końca po prostu i się widzimy na tym. Już w tym kraju, jak już będziemy niedaleko. No dobra, widzowie. No to my się widzimy już jak będę tam. Dobra widzowie, dojechaliśmy do czekajcie. Terschelling, czy jakoś tak. No tutaj się zatrzymałem na tankowanie. Dobra. Nie, już nie pokazuję. Ale strasznie drogo tu. Czekajcie sobie, popatrzę, bo ja tu nigdy nie byłem. To wiecie. Fajnie by było popatrzeć. Ale wiatraki tu mają. No tak śmiesznie to wygląda. U nas lepiej. Jakoś śmiesznie. Dobra widzowie, jedziemy dalej. Trzeba jechać. No widzowie, ja tu jechałem... Wczoraj wyjechałem tak w ogóle. To już większy ruch niż u nas. Właśnie, może bym kierunkowskazy włączył. No to już policja widziałem, że jeździ. No i tu taka jakby autostrada jest. Czy coś. Nie wiem, ale ja tą drogą już jadę dobre pół godziny. Ominąłem. O, owce. Dobra, czekajcie, nie będę się tak zawracał. No tu sobie zjadę. No dobra. I to tu chyba. Nie wiem, on się telefon wyładował. Przed chwilą. Ja sobie tam stanąłem i się wyładował. Ale to chyba... Nie, to nie tu. Dobra, czekajcie. Trzeba będzie to znaleźć, bo to on coś tam mówił, z nim gadałem. W ogóle to Polak jest. O, to tu chyba. Tak, tu. No on mówił, że będzie coś takiego. I mówi, żebym uważał na ten rów. Tak, to tu.
Ale maszyny. No, czekajcie. Coś mówi, że jak jest wiata z kosiarką, to tu to obok wiata. Aha. To nie że. Dobra, czekajcie. Tak, stanę. Złożę od razu. <sighs> Dobra, jakoś tu wiodę. Ciekawe, czy odpali. No szczególnie zapłaciłem mu przelewem wcześniej. O, odpalił to za pierwszym. Ale skrzynia coś tak średnio działa. No teraz mam do końca gaz naciśnięty. Chyba że on taki wolny na jedynce jest. Kurde, nic nie widzę. No i nie jedzie. A, bo spadłem z najazdu. No, to żem narobił, czekajcie. To żem narobił. Czekajcie, spróbuję go popchać. No dobra. Chyba git. Do tyłu, o. Dobra. Ja delikatnie do przodu. No i nie jedzie. Czego on nie jedzie? Czekuj tu chwilę. O. Czego on nie jedzie? No taką jakbym dodał. Czekajcie chwilę. Coś mi tu nie pasuje. On też nie jedzie. Dobra, czekajcie widzowie, bo tu jakieś problemy mam. Dobra widzowie, się okazało, że tam pod spodem jakieś te moduły są, żeby on się mógł teleportować w czasie i one były, zahaczały po prostu o lawetę. O, w tym miejscu jakoś, o tu. No.
Co widzowie, no. Muszę tylko sobie cofnąć. I dobra. Pasy zapniemy. Widzowie, chyba dzisiaj to by było tyle. Chociaż jeszcze pojedziemy. Bo tam ogólnie jest zepsuta właśnie skrzynia. On potrzebuje odpowiedniej prędkości, żeby się teleportować. Skrzynię też widziałem, gdzieś tu niedaleko była. Widzowie, jeszcze po tą skrzynię pojedziemy w dzisiejszym odcinku. No i w następnym wracamy i tuningujemy go. Znaczy tuningujemy, naprawiamy. Dobra, w tą chyba to było. Kurde, to on aż taki ciężki jest, że nawet sobie z nim nie daje rady. No to tu gdzieś. Tu stronę. Znaczy chyba. Dobra, hop. Dobra, nie, tu nie tu. Tylko żeby tu do morza nie wpaść. Kurde, się przestraszyłem. Co jest? <coughs> No. Nie, dobra. No, czekajcie chwilę. Popchać go trzeba. Dobra, do przodu, do przodu. No i dobra, jedziemy. Trzeba wrócić z powrotem.
Trzeba teraz wrócić z powrotem. W następnym odcinku to raczej już zobaczycie. Bo ja nie wiem. A w sumie nie, czekajcie. Jeszcze pojadę tam do tego miasta. Dobrze, tu barierka jest. Bo bym przydzwonił. Tam do wody. No jest jeszcze Mustang. Kurde, kto tu robi takie wąskie przejazdy? No, ludzie z kościoła pewnie wracają. Albo idą do kościoła. Raczej. No to tak w poniedziałek. No, tu jest jakiś sklep. No to zasłonimy komuś wjazd. I dobra, widzowie, ja idę coś sobie zjem. I widzimy się w następnym odcinku. Nara.